Festiwal Opętani Literaturą rozpoczął się 1 września. Fragmenty Opętanych Witolda Gombrowicza czytała podczas spotkania w Muzeum we Wsoli znana polska aktorka Dorota Segda.
Ale Grzegorz chwycił go za rękę. Panie, ostrzegł ostrzegawczo, niech pan nie zaczepia, niech pan da spokój. To jest nieczyste miejsce.
Ja dzięki temu, prawdę mówiąc, po raz pierwszy przeczytałam Opętanych, no bo przecież kiedy dostałam fragment, musiałam poznać książkę, bo w pierwszym wydaniu Gombrowicza nie było Opętanych, a ja wciąż w domu mam pierwsze wydanie i w tych 7 tomach z 80. lat, byłam jeszcze studentką, Opętanych nie było, więc no, z dziką, powiedziałabym, przyjemnością przeczytałam. Cały czas sobie wyobrażałam, gdyby to była pierwsza powieść Gombrowicza, którą czytam lata temu. Ale tam już ten jego język jest tak czytelny i to coś, co było w nim oryginalne, że myślę, że też bym się zachwyciła.
Spotkanie z Dorotą Segdą było pierwszym z trzyczęściowego cyklu festiwalu Opętani Literaturą. W piątek w Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyło się spotkanie z profesorem Piotrem Śliwińskim. W niedzielę 8 września natomiast Muzeum Witolda Gombrowicza zaprasza na spotkanie z Marcinem Wichą, laureatem trzeciej edycji Nagrody Witolda Gombrowicza.
Autorem książki Rzeczy, których nie wyrzuciłem. Za tę książkę Marcin Wicha dostał nie tylko Nagrodę Gombrowicza, ale również Nagrodę Nike i Paszport Polityki. Z autorem tej książki o odchodzeniu, o literaturze jako pamięci, ale też o żałobie porozmawia również pisarka Inga Iwasiów, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego. To będzie na pewno dobre spotkanie, ponieważ tematem właśnie będzie pamięć o tych, którzy są dla nas ważni i o literaturze jako czymś, co pozwala tę pamięć zachować, a może nawet stać się w pewnym sensie wiecznym.
Po spotkaniu z Marcinem Wichą odbędzie się koncert krakowskiej jazzowej formacji New Bone.
Zespół ten zagra utwory Krzysztofa Komedy. W tym roku bowiem przypada również 50 lat od śmierci tego właśnie kompozytora.
Trzecia część odsłony festiwalu Opętani Literaturą odbędzie się w Muzeum we Wsoli w niedzielę 8 września, początek o godzinie 17.